Bardzo ciekawa debata e, pokazująca, że e, branża ubezpieczeniowa e, coraz bardziej dąży w kierunku cyfryzacji, automatyzacji wszelkiego rodzaju procesów dla klientów. Jeżeli spojrzymy całościowo na rynek, to ewidentnie widzimy, że coraz więcej pojawia się rozwiązań, które dostarczają dla klientów firm ubezpieczeniowych rozwiązania cyfrowe i rozwiązania, które jakby dostosowują ich doświadczenie z korzystania z produktów ubezpieczeniowych, takie samo jak mają z korzystania z produktów detalicznych. Widać też, że branża ubezpieczeniowa jest coraz bardziej otwarta na współpracę z insurtechami i, i wszelkiego rodzaju zewnętrznymi partnerami, po to, aby budować ekosystemy, które na koniec dnia dostarczają klientom naprawdę fajne, dobre rozwiązania adresujące ich oczekiwania. Z mojej perspektywy bardzo ciekawe wydarzenie, sporo różnych tematów będących aktualnie na topie. Poruszamy aspekty zarówno dotyczące podstawowych modeli biznesowych, strategii działania w poszczególnych obszarach, ale także rozmawiamy o przyszłości, w jakim kierunku branże pójdą i w jaki sposób właśnie insurtechy i fintechy są w stanie partycypować w tej wizji docelowej funkcjonowania rynku finansowego.